Pięć zmysłów w biznesie. Podcast o marketingu, sprzedaży i rozwoju osobistym. Zaprasza Adam Dobrzyński.
Siemanko ludziska, z tej strony Adam Dobrzyński i podcast 5 zmysłów w biznesie. W dzisiejszym nagraniu moim gościem jest Marek Zmysłowski, znany przedsiębiorca z Koszalina, który wyemigrował na Czarny Ląd. Ostatnio też możecie go poznać między innymi z tego względu, że napisał książkę Goniąc Czarne Jednorożce. Proszę bardzo, Marku. Marku, opowiedz coś w skrócie o sobie. Jak wyglądała może po trochę twoja droga do tego miejsca, w którym teraz jesteś, żeby nasi widzowie, ci, którzy ciebie jeszcze nie znają, a coraz więcej osób ciebie jednak w Polsce zna, dowiedzieli się, jak wyglądała twoja droga do napisania tej książki.
Tak jest i może też wytłumaczę się, dlaczego 33-latek pisze biografię, bo to też się nie zdarza. Ja mam dość taką ciekawą specjalizację, bo jestem przedsiębiorcą internetowym, który całkowicie skupił swoją działalność na Afryce, na kontynencie skądinąd dla nas bardzo egzotycznym. No ale po kolei. Ja pochodzę z Koszalina. W wieku 19 lat porzuciłem pierwszy rok studiów, postudiowałem na Politechnice Poznańskiej, mimo tego, że miałem stypendium, uznałem, że będę tak samo jak Mark Zuckerberg zmieniał świat poprzez budowanie startupów, ale zaczęło się to u mnie od firmy finansowej. Dołączyłem do jednej z pierwszych i największych firm wtedy pośrednictwa finansowego w Polsce i zarobiłem zbyt dużo pieniędzy za szybko i za łatwo. Ja w wieku dwudziestu kilku lat zarobiłem pierwszy milion i były to pieniądze zdecydowanie zbyt szybkie, które sprawiły, że uderzyła mi woda sodowa. I po roku wszystko straciłem, byłem z milionem na minusie i skończyłem za barem tak naprawdę, żeby ratować się z długów, bo nic innego nie mogłem, nie potrafiłem robić, bo już nie chciałem robić finansów. Jakoś się z tych długów wykaraskałem, bo też przy okazji dołączyłem do startupu internetowego tutaj w Polsce, który przy ogromnym moim szczęściu też dość szybko się rozwinął i udało nam się go sprzedać, więc tam mi też trochę pomogło wyjść ze swoich długów. Następnie założyłem w Polsce jeden z pierwszych, tak naprawdę pierwszą ogólnopolską sieć usług pogrzebowych. To była wtedy dość duża rzecz, bo my chcieliśmy skonsolidować zakłady pogrzebowe z całej Polski i wprowadzić je na giełdę. Trochę zadarliśmy nie z tymi osobami, co trzeba, bo ja wtedy jeszcze nie wiedziałem, że było coś takiego jak afera łowców skór wiele, wiele lat temu i z tymi ludźmi zadarliśmy. Ten biznes jakoś tak średnio wyszedł. Natomiast dalej, kontynuując swoją przygodę biznesową, poznałem właścicieli Zalando, pewnie dobrze znanego w Polsce, którzy wtedy właśnie zebrali dość dużo pieniędzy od inwestorów i byli gotowi na budowanie, po prostu mówiąc, kopii Amazona, Booking.com, Ubera, dowożenia jedzenia, OLX-a, tych takich podstawowych biznesów internetowych w Afryce. I potrzebowali menadżerów, którzy po prostu mają odpowiednio dużo odwagi i polecą do Afryki i tam zaczną te biznesy otwierać od zera.
Bo ta duża firma niemiecka, która jest właścicielem Zalando, uznała, że Afryka koniec końców będzie tak samo rozwinięta ekonomicznie jak Europa Zachodnia czy Stany i tego typu biznesy też tam będą potrzebne, więc oni je założą odpowiednio wcześniej. Więc ja byłem odpowiedzialny za otwarcie kopii Booking.com. To był rok 2012. Udało nam się tę firmę wprowadzić na giełdę w Nowym Jorku. Ja już wtedy zakochałem się w Afryce, nie tylko w startupach technologicznych, ale też w Afryce. Long story short, żeby nie przedłużać, mój kolejny biznes z kolei przyczynił mi wielu wrogów lokalnych, nigeryjskich. Podczas sprzedaży mojej kolejnej firmy do innej firmy, jeden z moich lokalnych inwestorów nie do końca mu się spodobała cena sprzedaży tej firmy. Koniec końców przekupił nigeryjską policję, która wystosowała za mną nakaz aresztowania. Nigeryjski rząd poszukiwał mnie za tak zwane oszustwa finansowe na wielką skalę i groziło mi w Nigerii do 21 lat więzienia. Jednocześnie z tym całym nakazem aresztowania dostałem ofertę od pewnych prawników z Nigerii, którzy powiedzieli mi, że jeśli zapłacę pewną kwotę, to wszystkie moje problemy związane z nakazami aresztowania z Nigerii znikną w ciągu kilku dni. O dziwo była to kwota identyczna, którą chciał ode mnie mój inwestor, ten taki mały lokalny z Nigerii. I tego typu przygody i też również wiele, wiele innych pisałem wszystkie do książki, bo uznałem, że moja historia jest na tyle ciekawa, że warto ją przekazać dalej. Ja chciałem przede wszystkim napisać książkę o biznesie w Afryce, bo nie ma takich książek, bo ludzie, którzy są zainteresowani Afryką, mają do dyspozycji albo książki akademickie, takie mocno techniczne, tłumaczące, co tam się w Afryce działo i dlaczego jest tak źle, skoro jest tak dobrze. Albo mamy książki podróżników o tym, jak motocyklem jeździli przez Saharę. Natomiast ja chciałem książkę o biznesie w Afryce, bo dla mnie moja Afryka to są lotniska, biurowce, duże miasta. Ja mieszkając 7 lat w Afryce nie byłem ani razu na safari. A z drugiej strony nie chciałem, żeby ta książka była mega nudna, więc powrzucałem tam dużo przygód, które mi się wydarzyły. No bo jak się mieszka 5 lat w Nigerii, 2 lata w RPA, no to siłą rzeczy przygody się tobie trafiają. Więc chciałem, żeby to była mieszanka autobiografii z książką biznesową, żeby rezultat był taki bardziej łatwy do przyswojenia i do strawienia, jeśli chodzi o treść. I udało mi się tę książkę wydać z wydawnictwem Agora w Polsce. I dlatego teraz tutaj jestem i ją promuję. Też co jest istotne, to cały dochód mój ze sprzedaży tej książki idzie na działalność charytatywną właśnie w Nigerii, czyli krajowi, któremu zawdzięczam dużo przygód, ale też jakiś tam sukces.
Jesteś po prostu wdzięczny za to, co też ci stworzyła ta lokalizacja w swojej drodze. Ale też z tego, co zdążyłem zaobserwować, książka też budziła różnego rodzaju kontrowersje, które też się pojawiły. Możesz coś powiedzieć więcej na ten temat, bo też byłoby to na pewno ciekawe dla naszych słuchaczy i oglądaczy.
Tak jest, więc kontrowersje takie największe to były dwojakiego typu. Więc po pierwsze, to też jest napisane w książce, ja prowadziłem przez 1,5 roku bój o sprawiedliwość w Nigerii. Z jednej strony Jestem jedynym obcokrajowcem na świecie, który, znaczy też w historii Nigerii, który pozwał do sądu nigeryjską policję o nielegalny nakaz aresztowania i jestem jedynym obcokrajowcem, mam nadzieję ostatnim, który wygrał tę sprawę w sądzie. A żeby zbierać materiał dowodowy, to ja wielokrotnie spotykałem się z tymi tak zwanymi czarnymi charakterami, tak jak w filmach Hollywoodu z nagraniami i tak dalej, udając, że ja chcę zapłacić, tylko potrzebuję więcej czasu i tak dalej. Tak jak w filmach Hollywoodu. I oni do momentu publikacji książki nie wiedzieli, że co się dzieje. I kiedy poszła informacja, że książka jest publikowana, najpierw w Polsce, a za 3 miesiące, mamy teraz kwiecień, za 4 miesiące w Stanach i w innych krajach angielskojęzycznych, no to oni nagle musieli zmienić totalnie podejście i wystosowali czarny PR, który mnie atakuje po to, żeby jakby pchnąć ich wersję, przygotowując się na obronę, którą będą musieli dokonać po tym, jak to wszystko wyjdzie na jaw, jak to, że tak powiem, szambo się wyleje. A z drugiej strony początek mojej książki też dotyczy moich pierwszych lat w branży finansowej w Polsce. To były wczesne lata 2000, kiedy na reklamach, na billboardach przy ulicach widziałeś reklamy Arki, jakichś funduszy inwestycyjnych 30% rok do roku, kiedy każdy brał kredyty we frankach, bo to przecież było oczywiste i takie bezpieczne i tak dalej. I wiele firm finansowych, w tym również i moja, no nie, jakby to nawet powiedzieć dyplomatycznie, nie do końca były uczciwe, jeśli chodzi o sposób sprzedaży tych produktów finansowych. I o tym są pierwsze dwa rozdziały w mojej książce. I te rozdziały też dość mocno wzburzyły, szczególnie opinię internetową, opinię internautów na temat książki mojej osoby, bo w tej książce narrator dojrzewa. Ja pierwsze rozdziały, kiedy miałem 19 lat, 20 i zarobiłem za dużo kasy, piszę z perspektywy 20-latka. A ostatnie rozdziały piszę z perspektywy 32-latka po przejściach. I narracja też dojrzewa z książką, ale jeśli ty przeczytasz tylko pierwszy rozdział, no to uznasz, że jestem dupkiem. Bo ta książka to nie jest zupa, że spróbujesz łyżeczki i od razu wiesz, jak smakuje cały garnek. Tę książkę trzeba przeczytać do końca, niestety, żeby, mam nadzieję, zrozumieć całość. A my wrzuciliśmy do Gazety Wyborczej tylko pierwszy rozdział, więc tak trochę celowo. Trochę wiedzieliśmy, co będzie. No ale jak to się mówi na koniec dnia, nie ma czegoś takiego jak zły PR. Nieważne, co to mówią, ważne, żeby nie pomyli nazwiska. To wszystko pomogło w promocji książki i koniec końców to była dobra decyzja. Również jeśli chodzi o kontrowersyjny marketing.
No tak, bo dodatkowo jeszcze ten podtytuł, jak polski wilk z Wall Street został afrykańskim terrorystą.
<laughs> Dokładnie, tak. Czyli i wrzuciliśmy dużo symboli i tak zwanych clickbaitów, a co nie znaczy, że ja się identyfikuję z postacią Jordana Belforta, natomiast pewne elementy są podobne. Ja też nie byłem terrorystą, ale byłem na liście Most Wanted Interpolu. Na tej samej liście obok mnie byli kolesie z ISIS. Więc miałem podstawy, żeby właśnie takiego typu podtytułu użyć.
Zawsze możesz sobie w CV wpisać taką <laughs> dodatkową pozycję, mimo że jesteś sam przedsiębiorcą i biznesmenem, więc raczej nie będziesz musiał poszukiwać takiego alternatywy.
Fun fact, kiedy prowadziłem rekrutację jeszcze w Nigerii, w Lagos, do jednej z naszych firm na sprzedawców, to przyszedł facet, który miał w CV napisane, że handlował bronią.
I powiem ci szczerze, że go wziąłem, bo był bardzo dobry. Bo to nie jest <laughs> łatwy biznes.
Zabójczo skuteczny.
Trzeba być zabójczo skutecznym.
Okej. Dobrze, odbijmy troszeczkę od książki. Też między innymi korzystając z okazji, że masz tyle doświadczenia i tyle wiedzy w sobie, jakie dałbyś rady dla początkujących przedsiębiorców, którzy dopiero zmagają się z tym, aby rozpocząć swoją przygodę w świecie biznesu, na co warto zwrócić uwagę, czy szukać jakichś inspiracji? Pytanie takie otwarte, więc co ci przychodzi do głowy?
Więc jakby odpowiem z dwóch poziomów. Pierwszy poziom jest taki, że ja zawsze staram się nie udzielać rad, bo to, co zadziałało dla mnie, niekoniecznie musi zadziałać dla kogoś innego. Ja też wierzę w coś takiego jak ekwifinalność, że można osiągnąć ten sam cel przez wiele środków. I ogólnie wydaje mi się, że w ogromie informacji dostępnych za darmo w internecie, książek, ogromnej ilości mentorów, wszelkiej maści coachy i tak dalej, trzeba tak naprawdę uważać na ilość informacji, które przyswajamy. Czasami ważniejsze jest filtrowanie niż poszukiwanie. To jest też swego rodzaju rada, także nie bierz za dużo rad, to jest moja rada. Ale druga rada, patrząc na to, jakie ja błędy popełniłem, to z perspektywy czasu ja za szybko poszedłem do biznesu. Bo ja się podjarałem tymi wszystkimi artykułami z TechCruncha, z Forbesów, a propos geniuszy z Harvarda, którzy rzucili studia na pierwszym roku po to, żeby otwierać startupy, które zmieniają świat. To są wyjątki od reguły. Jeśli patrzymy na reguły, na statystyki, to najbardziej prawdopodobnymi osobami, które osiągną sukces, to są ludzie po 30 już z jakimś doświadczeniem, z wykształceniem, ze zbudowanymi relacji.
Czyli mam szansę, bo akurat 30 lat skończyłem, czyli jeszcze jest szansa i dla mnie, żeby coś wypaliło.
My obaj mamy szansę, tak, bo popełniliśmy już dużo błędów i nie musieliśmy za nie zapłacić, bo jeśli popełnisz błędy w wieku 20 lat, staniesz się bankrutem, to potem bardzo ciężko jest się odbić. Ja wiem, bo to przerabiałem. I można wpaść w deprechę i czasami można też skończyć nie będąc żywym. Ale koniec końców ja za szybko poszedłem w biznes. Gdybym postudiował jeszcze trochę, zbudował trochę relacji, albo poszedł na jakieś praktyki, albo zahaczył się gdziekolwiek w jakiejś większej korporacji, organizacji i popracował te 2 czy 3 lata, to w ciągu tych 3 lat pracując dla kogoś innego, popełniając błędy za czyjeś inne pieniądze, pewnie nie popełniłbym 80% tych swoich najbardziej podstawowych błędów, które potem popełniłem sam jako 23-latek otwierający własną firmę, nie mając zielonego pojęcia, z czym to się je.
A co inspiruje Marka Zmysłowskiego, żeby być takim Markiem Zmysłowskim, jakim teraz jest?
O tym też jest napisane w książce, więc przez wiele lat takim moim głównym motywatorem były kompleksy z dzieciństwa, bo ja byłem takim popychadłem, małym grubaskiem, który zawsze się zakochiwał w jakichś dziewczynach, które zawsze się śmiały, jak on chciał do nich zagadać i nigdy nie był wybierany do szkolnej drużyny tam siatkówki czy koszykówki. Więc taka wewnętrzna motywacja, żeby komuś coś udowodnić, że mogę, była niesamowicie silna, tylko to też może być destruktywne.
W tym momencie chyba najbardziej kręci mnie, ja to też dlatego jestem w Afryce, kręci mnie budowanie takich biznesów od zera, od samego początku, takich prawdziwych biznesów, bo tu w Europie, co ja mogę teraz zrobić, chociaż też może jestem ignorantem, otworzyć kolejną aplikację, która wymyśli jakiś sposób na kradzież twojego czasu, żeby wyciągnąć kasę z twojej karty kredytowej. A w Afryce jest jeszcze dużo miejsca na budowanie takich bardzo podstawowych biznesów, które po prostu rozwiązują prawdziwe ludzkie potrzeby. Typu jedzenie, typu szybsza podróż, typu jakaś tam większa wygoda. Jakby nie ma takiego kombinowania, co tu by jeszcze wymyślić, żeby komuś zabrać pieniądze z portfela. I to mnie kręci.
Super. Tak, a propos portali społecznościowych, które są to pewnego rodzaju takim zabieraczem czasu, to pamiętam takie jedno fajne określenie, które mi się podało, chodzenie po bagnach wciąga. Więc w tym akurat aspekcie wiem, o czym mówisz, staram się też być bardziej już teraz twórcą niż tylko oglądaczem i scrollowaczem, ponieważ wolę skoncentrować swoją uwagę na jakichś własnych rzeczach, które mogę zmieniać. No i jak mówiłeś, 30 lat to też jest taki czas, że może w końcu spiąć 4 litery i ruszyć w świat bardziej biznesowy. Dodatkowo, tak jak ty byłeś grubaskiem, jak mówisz, tak ja jeszcze jestem i też mam w tym momencie szansę, bo akurat podjąłem takie przedsięwzięcie, żeby jednak trochę zrzucić z ciała, czuć się lepiej, ale no to skoro mówisz, ty dałeś radę, to dlaczego nie, jak mówi Arnold Schwarzenegger.
Tak, tylko też w moim przypadku chodziło o to, jak ja się z tym czułem, bo to można być zbyt chudym i się czuć z tym fatalnie, można być zbyt grubym i czuć się z tym fatalnie. U mnie po prostu był dysonans pomiędzy tym, jaki chciałem być, a jaki byłem i nie potrafiłem zbudować wartości z wewnątrz siebie, co nie znaczy, że musisz mieć sześciopak, żeby być szczęśliwy. Ja też to teraz rozumiem, a wtedy też tego nie rozumiałem.
Ja mam boiler i jestem w zasadzie szczęśliwy, więc nie mam pod tym względem jakichkolwiek kompleksów. Bardziej chodzi o to, żeby czuć się lepiej, być, bo sam zauważyłem, odkąd ja zacząłem uprawiać aktywność fizyczną, bo byłem jeszcze jakiś czas temu troszeczkę większy, nie chwaląc się, zauważyłem, jak te endorfiny działają dzięki ruchowi, dzięki jakiejkolwiek aktywności i temu, że mi się coraz więcej rzeczy chce i coraz więcej projektów mam w głowie, które chcę zrealizować, a jednak doba ma określony limit czasu i godzin, więc muszę już selektywnie do tego podchodzić, w co warto inwestować ten czas, który nie zakłóca mi takiego work-life balance, nie? Okej, a powiedz mi jeszcze tak z ciekawości, jakie książki ciebie może inspirują, jakie książki może byś polecił, oprócz swojej oczywiście, bo tą bardzo polecamy, oprócz tego, że na pewno jest bardzo ciekawa pod względem merytoryki, treści, wiedzy i też szczytnego celu, czyli powiedzmy wsparcie tej fundacji dla dzieciaków w Nigerii. Więc jakie książki ty byś polecił jako Marek Zmysłowski naszym oglądaczom i słuchaczom, na które warto byłoby poświęcić odpowiedni czas i je zrozumieć?
Więc ja polecę dwie książki, które Zainspirowały mnie do napisania tej książki i też do napisania tej książki w takiej właśnie formie. I mam nadzieję, że to są nietypowe sugestie, bo wszystkie inne książki pewnie słyszeliście, jak to ktoś... No jest tam kilkaset tytułów, które każdy powinien przeczytać. A nie chcę być taki jak każdy i sugerować wam te same tytuły. Pierwsza to będzie Chaos Monkeys, czy od chaosu, czyli Małpki chaosu. To jest książka napisana przez gościa, który założył kilka firm internetowych w Dolinie Krzemowej, a wcześniej pracował w bankach inwestycyjnych, też w trakcie tego wielkiego crashu. I w pewnym momencie sobie uznał, że to wszystko jest jedna wielka ściema i ma tego wszystkiego dosyć. Firmę sprzedał do Twittera, sam pracował przez parę lat w Facebooku. Naprawdę mega, mega, mega mózg i niesamowity człowiek, który osiągnął wielki sukces i mimo to powiedział, że to wszystko jest jeden wielki shit. I napisze o tym książkę taką tell all, bez skrupułów, gdzie absolutnie nie bał się palić mostów. I rady biznesowe o tym, jak wygląda świat budowania biznesu w Dolinie Krzemowej, w tych takich wielkiej, wielkiej Ameryce, którą my często mówimy w kontekście mitologizacji chyba, mitologizujemy. I to była niesamowita książka, która jakby dała mi odwagę, żeby napisać prosto z mostu, nawet jak ktoś się obrazi. Tutaj piszę o tym, że jak powiedziałem swojemu szefowi, że <laughs> jest mały, śmierdzi mu z buzi. <laughs> Teraz już wiem, że to był problem, ale ja się nie boję jakby pokazywać tych swoich problemów i otwierać się przed czytelnikiem. A więc Chaos Monkeys. A druga książka nazywa się Leadership Bullshit, która bierze na tapetę kilkanaście takich kultowych pozycji książek biznesowych. Wiele z nich na pewno słyszałeś i pokazuje, że te książki w większości przypadków były pisane post factum i to były po prostu takie wydłużone artykuły, laurki dla prezesów tych wielkich firm. I też troszeczkę pokazująca, że jak się mówi o biznesie i o coachingu, to tam jest tak wiele rzeczy, które nie można zweryfikować, że bardzo często bierzemy jakiś bullshit za pewnik tylko dlatego, że nam to intuicyjnie pasuje. I ta książka się z tym rozprawia i trochę tak sprawia, że jak czytasz inne rzeczy, to może nie jesteś anty, ale jesteś taki trochę, starasz się być bardziej obiektywny, zanim od razu wszystko weźmiesz jako pewnik. I te dwie książki bardzo polecam, bo one zmieniły mój sposób myślenia o biznesie i mój sposób czytania innych książek biznesowych, czyli Chaos Monkeys i Leadership Bullshit.
Super. Dobrze, Marku. Dziękuję ci bardzo za rozmowę, bo wiem, że jesteś bardzo zajętym człowiekiem. Liczę, że naszym słuchaczom ta wartość, którą przekazałeś w tym momencie, czy masz jeszcze jakąś taką esencję na sam koniec, z którą chciałbyś się podzielić?
Wiesz co, przede wszystkim to ja tobie dziękuję za zaproszenie, bo ja my się znamy już tyle lat i ja cię też podziwiam za wytrwałość, bo ty konsekwentnie dążysz i po kolei robisz te rzeczy, które masz tam na liście, jak sam powiedziałeś. To jest kolejna, ten podcast, także chętnie cieszę się, że jestem jego elementem, szczególnie na tych początkowych odcinkach.
Ja jeszcze tylko, przepraszam, że ci wtrącę słowo, cieszę się, że mój pierwszy raz mam z tobą, jeżeli chodzi o wywiad.
No przynajmniej mówisz. Ostatnio ktoś mi powiedział, jakiś podcaster mi powiedział dopiero post factum, że byłem jego pierwszym. Wolę wiedzieć przed <laughs> niż po.
Ostatnie zdanie. Okej, nie chcę brzmieć jak coach. Zapraszam naprawdę do przeczytania tej książki. Pomożecie dzieciakom w Nigerii. Zostawiłem tam kawałek siebie i pisałem bez skrupułów. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Po drugie, pracujcie ciężko i uczcie się na błędach. Never a failure, always a lesson. Ja to chyba sobie wytatuuję.
Better is done like none, jak to mówią. Czyli powiedzmy, cokolwiek warto zacząć robić, bo w tym momencie możemy tak naprawdę oczekiwać jakichkolwiek efektów, a nie tylko myśleć o tym, że fajnie byłoby coś zrobić i nie podjąć jakiegokolwiek kroku w tym względzie.
Amen. Amen.
Dziękuję ci bardzo jeszcze raz. Zapraszam do oglądania, zapraszam do udostępniania, no i zapraszam do lektury.
Jak w Empiku. Najlepiej. <laughs>
Dziękuję jeszcze raz. Trzymajcie się, cześć.